Na miejsca.
Nie wszystkie zawodniczki pojawiły się na starcie, więc nie mieliśmy zdublowanych torów. Według imion z listy startowej mamy Wiktorię, Julię, Małgorzatę, Julię, Dorotę, Alicję, Joannę i Wiktorię. Mordercze dwa okrążenia. Na pocieszenie mam dobrą informację. Wiatr ucichł, nie będzie tak przeszkadzać, nie będzie kolidować i nie będzie dokładać większego zmęczenia dla zawodniczek biegnących na dystansie dwóch okrążeń. A ja mam też dobrą wiadomość dla fanów biegania tego średniodystansowego. Dzisiaj na stadionie tutaj pojawi się absolutna ikona biegów średnich. Gość, który wczoraj ogłosił zakończenie kariery. Na stadion w Oleśnicy przyjedzie dzisiaj Marcin Lewandowski, więc będzie okazja na pamiątkową fotografię, żeby zobaczyć, zapytać, jak należy, jak kierować swoją karierą, jak rozwijać swoje biegi.
Dawaj, dawaj!
A tymczasem z numerem dwieście trzynaście pierwsze okrążenie Dorota Nowak-Łażewska, Energetyk Poznań.
Dawaj, Dorota! Dorota, dawaj! Dawaj! Mocno wszystko ze siebie!
Wiktoria ma sobie tempo na pierwszym okrążeniu, zdaje się, że nie ma sobie równych także na drugim okrążeniu.
Dawaj! Ostro! Jeszcze!
Dorota Nowak-Łażewska, Energetyk Poznań.
Do końca!
To będzie zwyciężczyni. Dalej z numerem sto siedemdziesiątym ósmym Alicja Kukuła, Wiktoria Oleszno z numerem